Naszym zadaniem było zaprojektowanie dodatkowej funkcji kartonów wysyłkowych dla Allegro i różne grupy skupiły się na różnych, różnych aspektach ekologii, zabawy czy dalszego transportu i pakowania.
Chcieliśmy, żeby wszystkie opakowania, które wysyłamy, żeby nie trafiały do śmietnika od razu po wyciągnięciu paczki, ale również miały jakieś swoje inne zastosowanie.
Chcieliśmy, żeby studenci nas bardzo dobrze zrozumieli, nas Allegro, to jak działamy, to że troszczymy się o ekologię.
Nie tylko my zlecaliśmy coś School of Form, żeby coś School of Form zrobiło, ale również my braliśmy w tym, w tym czynny udział i specjaliści od nas, od User Experience po grafikę i, i marketing stanowili wsparcie dla studentów na różnych etapach projektowania.
Właściwie pracownicy Allegro byli przypisani do konkretnych grup i razem z nimi tworzyli te opakowania.
Rezultaty są bardzo zaskakujące. Bardzo nas cieszy to, że brali udział w tym projekcie studenci z różnych kierunków, od industriala po communication. Dzięki temu otrzymaliśmy naprawdę bardzo różny zakres projektów. Nie są to tylko pokolorowane opakowania na różne wzory, są to opakowania, które mają dru- drugą funkcję i w znakomitej różnorodności.
Zaprojektowaliśmy grę, która oferuje otrzymującemu przesyłkę chwilę wytchnienia, taki oddech i moment uśmiechu. Nauczyliśmy się, jak ważny jest każdy z etapów, jak ważne jest dobre zamknięcie każdego z etapów projektowania.
Jako specjaliści mamy już pewne, pewne utorowane ścieżki i studenci są właśnie takimi osobami, które, które nas wytrącają z tych ścieżek. Zawsze jesteśmy ciekawi przy, takich, przy takiej współpracy, co jeszcze nowego można wymyśleć i zawsze coś nowego się pojawia.